Kochani, dzień dobry. Jest godzina, wam powiem, żebym nie oszukał, wpół do 11. Właśnie skończyłem pracę. A że dzisiaj jest sobota, bo dzisiaj jest 16 listopada. I się umówiłem. A z kim się umówiłem?
Nagrywanie rozpoczęte.
Dobra, skończyłeś, dobra. Z Gabi. Gabi idzie do mnie, bo będziemy jechać do sklepu tak zwanego ruskiego. A i muzyka, muzyka. A ja Gabi będę zaraz łapał. Znaczy no zaraz to nie, bo ona jest tam w połowie. Niby mówi, że będzie sobie wolno szła, więc chciałbym to zobaczyć. Ona i wolno idzie. Ona wolno nie umie chodzić. Ona tak zasuwa, że aż liście spadają z drzew. <laughs> Ja już gubę znalazłem, tylko nawrotkę zrobiłem. Ona szybko nie idzie, ona szybko idzie. Myślałem, że ją tu jeszcze złapię przy pewnym sklepie. A ona sobie tutaj idzie. Patrzcie się, tutaj po prawej stronie idzie taka mała dziewczynka. A i przywitaj się od razu z widzami.
Witam.
Ja tu już nagrywam, ja tu już godzinę gadam.
A, jaki fajny spacerek z samego rana, jejku.
Prawie. No, ty wolno chodzisz, ty wolno chodzisz. Widzę już po twoich włosach, jak zasuwa.
<laughs> Jak torpeda, nie?
Liście za tobą się aż...
<laughs> Jak tutaj szłam tym parkiem, jak to cmentarz jest, jejku, jak tam pięknie jest.
Ale co, jesiennie.
Tak żółto, no tak żółto, później zielono, pomarańczowo, no krajobraz przepiękny, pogoda przepiękna.
No jesienne barwy.
<laughs>
Dobrze, że zdążyłem się nagadać. Teraz Gabi nagra.
<laughs> To tylko na spacer. Myślałam, że Waneskę wyciągnę, ale co? To mówię, mama, ja mam wolne, leżę z Belusiem, leżę w łóżkach. <laughs> Beluś przytulony, tam w nóżki się jej wtrynił, bo byłam rano z nim na spacerku, a teraz to śpią razem.
I co, zrobił w domu?
A czy śpią? Leżą.
Zrobił w domu? Czy nie?
Nie, nie, nie. Ja wyszłam, to na dworze zrobił.
Od razu.
Mhm.
No mówię ci, ja aż w szoku byłem, że nie. Ja tak nie wiedziałem, czy ona chce, bo z Belusiem nie wyszedłem przed pracą.
A ja tak nie lubię, jak on tak późno nie wyjdzie na dwór, bo ja później się boję, żeby albo w domu, chociaż no, rzadko się zdarzy, chyba że naprawdę na żołądku coś mu leży, no i zrobi coś grubego, ale to naprawdę rzadko, to jest, no nie, niestety, to nie jest tak, że my idziemy do toalety i w każdej chwili pies musi czekać uzależniony od nas.
Chyba że mu coś na żołądku leży. No. Tak. On jest od nas.
No i niestety jak kogoś nie ma, ale to naprawdę sporadycznie, jak coś mu na żołądku jest albo go przyciśnie. <laughs> A tak to normalnie na dworze wytrzymuje.
Ale tak się bałam, mówię, no nie, ja jestem sama, Amelki nie ma, Waneska śpi. No to co, ja już wstałam, to od razu i pościel pozmieniałam. Pranie już te dwa pranie zrobiłam, bo i pościeli, i ciemne. A Amelka wstała i szła do pracy, mówi, mama, ty wstałaś? Przecież wolne masz. Mówię, no nie, ja bym musiała być chora, <laughs> żebym wstała, masz wolne, a ty wstajesz. Mówię, Amelka, no ale ktoś musi też z Belusiem wyjść.
No.
A ja to nie jest tak, że ja wstaję i od razu idę z Belusiem. Ja muszę sobie głowę umyć, wyszykować się. Nie lubię tak z łóżka wstać i wyjść na dwór. Może jakbym gdzieś mieszkała na jakimś takim uboczu, gdzie nie wiem, wyjdę na chwilę i przyjdę, a tu jednak muszę ten kawałek drogi przejść, no nie. Dlatego później mi się schodzi. Tak w miarę szybko to robię, ale to mimo wszystko.
A co ty robisz wolno?
<laughs> Nic.
No do toalety idziesz, to nawet nie zdążysz pupy podetrzeć, już z papierem w tyłku wychodzi, no.
Ale...
Kochani, to jest masakra.
Jezu, ty głupi jesteś.
<laughs> No przecież ludzie wiedzą, że tak nie robisz.
<laughs> Ale zobacz, mam dwa pranka zrobione, ogarnięte, odkurzone, no.
I podłoga umyta.
<laughs>
No.
Zobaczcie, która jest godzina, a ile już aut jest, no wy nie widzicie akurat. Ale cały ten parking jest zajęty. A wyobraźcie sobie przed świętami, co będzie się działo.
Przed świętami.
Ło, dlatego ja nie chcę tego robić przed świętami, bo ludzie szału dostaną.
To on będzie tutaj do tyłu cofał, czy jedzie dalej?
<laughs> A ja nie lubię. A takie, co później będzie mi potrzebne, to sobie dokupię. Teraz właśnie w przyszłym tygodniu jeszcze właśnie muszę sobie dokupić jeszcze inne rzeczy. A barszczyku też nie robię, ja kupuję sobie z tego Krakusa. Tyle, co dla nas, to ja nie robię. Nigdy nie robiłam.
A zobacz, zrobili to samo co w Lidlu.
<clears throat> Sobie gotowe idę, no.
Znaczy nie w Lidlu, w tym.
No bo może dużo ludzi parkowało i sobie szło na zakupy, to jest Lidl i Aldik.
No ale to ile masz? 10 minut, no to półtorej godziny.
A jeszcze dzisiaj frytasa będę chciała kupić.
Ja mówiłem właśnie.
Ojejku.
Tylko gdzie to szczytuje? A co to jest, do ładowania? Czy to są lampy?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Nie wiem, to chyba nie są do ładowania.
Nie, to nie jest do ładowania, no co ty.
Ja nie wiem, bo to...
Chyba lampy są.
No zobacz, to tylko tam jest.
Ale nigdzie. No to podjedź, zobacz sobie, albo podejść.
Znaczy nie no, nie będę podjeżdżał, tylko sobie podejdę.
No.
Z ciekawości.
No nic, my uciekamy. Zobaczymy się albo w sklepie, albo
Więc chodu robimy, dawaj, uciekamy, bo wykupią nam wszystko.
gdzie indziej już. A tak masz do kupienia tyle, że...
Musimy już przy tym sklepie, to wam trochę pokażę ceny, jakie są. Biała kapusta, kilogram 99 centów, taka tyle, to jest brzydka. Papryczka czerwona, też po euro, kalafior euro 30. Jest Gabi.
Po ile masz? Po 50 centów?
No, wziąłem na obiadek, to jakiś wózek trzeba wziąć.
A, no to czekaj, wózki tam są.
Jest to wózek, no. No ja sobie idę do środka.
Dobra. I co, bierzesz?
Pietruszka.
Pietruszeczkę. Po ile jest pietruszeczka? Jest kopereczek.
Też wezmę od razu. No nie wiem, kiedy już przyjadę.
Taki fajny, mokry.
No, ojejku. I to jest właśnie to. Tak pięknie pachnie. Wiesz co, ja chyba tej pietruszki jeszcze może wezmę, co?
No czemu nie?
Waneska najbardziej lubi właśnie takie zielone jabłka.
Zielone.
I Nikola, i Amelia.
Ale są, to jest dobra cena.
No dobra, dobra. Nie wiem, czy to. Nie wiem, czy...
A i mięso będziemy wybierać.
Ale to tak jest pobrzucone, że ja zawsze się mylę. Kto co wszystko jest? <laughs> Oh my god. Ojejku.
Już mięsko wzięliśmy, akurat była Polka, więc mamy 3 reklamówki mięska. Teraz Gabi jeszcze coś z kurczaczka. Z kurczaczka coś będzie brała. I co, Gabi?
No, a my to powinniśmy częściej przyjeżdżać.
A co będziesz brała?
Wiesz, kurczaka, bo dzisiaj nie chce mi się na obiad i kawałek szyneczki dla dzieci wezmę tam pokrojone. Bo nie odmroziłam dzisiaj, ale my powinniśmy tu częściej przyjechać po mięso. Tylko wiesz, nie mamy kiedy, nie chce nam się, a mamy w sumie też niedaleko. A to mięso, widzicie, inne jest niż w supermarkecie.
No. To macie na grilla od razu.
No zobacz, tam to takie, wiesz, to ja kupuję, też one do zupki super, to wódka też ładna.
Ale tutaj na grilla nawet jest.
No ale ja nie lubię, ja to wolę sama kupić, takie sama sobie przyprawić.
No.
Wiesz, dokładają tutaj, nie?
No cały czas świeże to jest, widać.
Cały czas. No?
Jeszcze sobie bierzemy pasztecik, tak?
No, wzięłam szyneczkę taką, Waneska lubi z tego kurczaka. Danke schön. O, za 2,77.
No jest. No.
Chyba szynkę akurat zapłaciłam 4,40 to z kurczaka. Dziewczyny bardzo ją lubią. No i to wszystko. Jedynie Waneska chciała paprykarz.
A, paprykarz jeszcze.
Jeszcze tak chciała. Mówię, mama, kup mi tylko paprykarz.
No to...
Ostatnio miała chęć na paprykarz. Paprykarz chyba tutaj. Tutaj też dużo wędlin jest takich, wiecie, paczkowanych. Może pokaż tak.
Tak.
Nie wiem.
Czekaj, bo ja tak to nie potrafię.
Też jest, o, i kapustę kiszoną. No właśnie.
O, widzisz?
Duży wybór jest.
I ogórki kiszone. Ale widzisz, to nie ma w tych takich moich torebkach takich.
Papierowych.
No, to takie są.
Tu wędliny jest dużo do wyboru, do koloru. Tak, morliny macie jakieś. Nie wiem, co wam tu pokazywać. Tu jakaś jest wróbel Madej za 12. To jest dużo jakaś kiełbaska senatorska. No tak 6-7 euro kosztują. O, sokołów. No to nie jest to. To jest za 10 euro taka paczka zwyczajna. I to jest 1,5 kilo, kochani. 1,5 kilo. To jest taka polędwica za 8. Pamiętasz to?
Ona jest dobra. Nie ta, to ta dobra jest. Ta jest dobra.
Tyrolska za 5.
Nie ma, jest tylko takie ogórki kiszone w takim. I kapusta kiszona jest, ale to są ruskie.
Aha, nie ma polskiej.
Jedynie masz tu taką, też w folii. No nie ma po polsku.
No to Gabi, to weź tą.
Nie chcę ruskiej, bo ja nie wiem, jak ta ruska by smakowała.
Gabi, to weź tą, bo to i tak polska, ona i tak będzie smakowała.
Tak myślisz? Na pewno lepsze niż niemiecka.
Oczywiście. No.
Bo teraz bym musiała jechać do tej pszczółki naszej. Ja nie chcę się już teraz jechać.
No nie, nie.
Trudno, to...
Dobra, co jeszcze chciałaś?
Dobra.
Paprykarz.
Paprykarz.
No, jesteśmy tu, paszteciki. Takie są po takiej 80-90 centów. Tu jakieś są w przecenie.
Wziąć takie, czy te dwa małe takie? Czy taki lepiej?
Paprykarz taki jest za też 90.
No.
Nie, duży, Gabi.
Tak. Waneska lubi paprykarz. Czasami mamy chęć.
On kosztuje euro 30, zobacz.
A tu taki jeszcze masz.
Ale to jest 2 euro.
No to co? Ale ciekawe, co, z czym to jest różnica?
No taka, że jest inne opakowanie.
Chyba że wezmę ten i ten, spróbujemy. Co?
A to jeszcze masz paprykę z łososia.
Nie, tradycyjny paprykarz. Czekaj, wiesz co, ja mam listę, ale ja z listy nie korzystam.
No i tak wygląda nasz wózek. A coś bierzemy stąd? Jakieś coś?
Poczekaj, tu ogórki kiszone mam.
No masz.
To może
Ogórek kiszony masz za 2,70.
w słoiku lepsze są, czy takie? W słoiku niż folia, nie? Jak myślisz?
Macie porównanie cen. No. To jakiś bigos podliszki za 5. Musztarda.
Zalewa wodę, sól, koperek, czosnek, chrzan, azira,
Grzybki marynowane, tak? Dobrze mówię, borowiki.
W sumie tutaj nic takiego imponującego.
O, Gabi.
No ale mi niepotrzebne.
Ty, widzisz?
Takie drogie?
Ale zobacz, to jest chyba większa paczka, nie wiem. 40 gram.
A ja tam chyba za 20 gram. Ale to mimo wszystko, Adam.
No. Zobaczcie, w jakiej cenie są suszone grzybki.
Boże.
I to ile tego jest?
No Ela, dziękuję ci bardzo za grzybki. Kurczę, no uratowała mnie.
40 gram.
Jeszcze ta Stasio jeszcze mi przywiezie.
No.
Jest, czekaj, mięso, ogórki, kapusta, paprykarz.
Witamy już po małej przerwie. U was tam w sumie nie ma żadnej przerwy.
Jedziemy już do domku, bo byliśmy w Lidlu, ale w Lidlu nie nagrywaliśmy, bo tylko chcieliśmy na chwileczkę po jedną rzecz.
A jak zwykle.
<laughs> Zamiast jednej rzeczy dobrało się jeszcze kilka rzeczy.
No. Dlatego jak z Gabi jesteście, to bierzcie od razu wózek. Bo to się na jednej rzeczy na pewno nie skończy.
No ale ty sobie zażyczyłeś, więc dlatego i wózek by potrzebny.
Co? Co ja sobie zażyczyłem?
Czy pasy.
A ci pasy.
I dostaliśmy frytki takie 3,5 kilo.
Kilo.
One bardzo, ostatnio kupowaliśmy, one bardzo dobre były. I teraz też właśnie, bo byliśmy wczoraj w Lidlu, ale ich nie było. Nie w każdym Lidlu są. A tutaj były. No i się opłaca te frytki, nie? Bo 5 euro za 3,5 kilo. A tak to...
A kilo kosztuje 2 euro. Prawie.
No.
Prawie, bo euro 80.
Ale naprawdę dobre są. Kupiliśmy przyprawę do ziemniaków, będziemy robić.
No jest.
<laughs> No, dzisiaj weekend, sobota. Po całym tygodniu treningu można sobie w sobotę pozwolić.
Nadrobić.
Oj, tam nadrobić, wiesz co, tyle co ja tam tych frytek zjem, to też dużo się <clears throat> nie zje, trochę zjesz, już brzuch pełny jest.
Nadrobić to, co się...
Nie jest w stanie się, wiesz, zjeść tego tak, aż tak dużo. No ale po to jest też weekend, żeby sobie to coś sobie też umilić ten czas, <laughs> a nie tylko praca, dom i na obrotach. Też trzeba sobie pozwolić. W tym.
Ile zapłaciłaś w ruskim sklepie?
W ruskim sklepie ile zapłaciłam?
W sumie za te mięso i mięso.
A czy to nie tylko mięso, bo jeszcze tam jeszcze śmietanę dobrałam, to ogórki, kapustę kiszoną kupiłam do domu na obiad, ale będę pierogi robiła, to kupię tu w Pszczółce, tą dobrą kapustę kiszoną, ja co roku ją kupuję.
Sprawdzona jest.
Sprawdzona jest i dlatego ja innej nie kupuję. A to wzięłam tak do obiadku. Jak nie wiem, czy nie za dużo będzie, bo znów nakupywałam, bo i kupiłam buraki, kupiłam i kalafior. I nie wiem, muszę się zapytać Nikoli, co będzie miała chęci, bo ewentualnie kalafior mogę zużyć ewentualnie do kalafiorowej zupy w tygodniu. Właśnie nie wiem.
No, na przykład.
Bo w sumie miała być zupa ogórkowa i też mi tak chodzi. Dlatego ogórki kupiłam.
A mi chodzi zupa buraczkowa.
Ale... A tobie buraczkowa i <laughs> każdy co innego.
Ale buraczkowe jeszcze nie robiłaś, więc to taki byłby eksperyment w sumie.
Nie, nie robiłam nigdy, ale właśnie nie wiem, czy dzieciom by posmakowało. Wiem, że Waneska lubi buraczki, to na pewno by jej smakowało. Amelia nie je?
Amelia też coś tam mniej buraków?
Nie, to nie wiem właśnie, jak to u niej.
No, a zupki chińskie by zaczęła sobie jeść.
<clears throat> No, ja ją to muszę strzelić, żeby tak nie objadała, bo to jest tak niezdrowe. Już nie mam siły na to, dziewczyno, <clears throat> żeby się zdrowie odżywiała. Ja owszem, ja też sobie zjem, czasami mam chęć sobie to i mam gdzieś tam w szafce w rezerwie, żeby czasami, nie, no jest, wiesz, kupię zawsze sobie leży, czasami człowiek chodzi i tak, coś by się zjadło, no chyba każdy tak ma, coś by się zjadło, no ale to tak nie na co dzień, tak nie można, tylko sobie raz na jakiś czas sobie tam pozwolić i sobie zjeść, ale tak to ogólnie ja jestem przeciwko temu, bo to niezdrowe jest do końca.
<laughs> Schowaną.
Dlatego Amelia, jak nagadam, to tak później się weźmie za siebie, a jak przystopuję, to znów sobie pofolguję.
Amelia mówiła, że po nią o 14 chyba pojechać, tak?
<laughs>
Coś mówiła.
A ja nie wiem, nic mi nie mówiła. Nie mówiła mi nic, chyba że tam z tobą rozmawiała.
No coś tam pomknęło. Ja jej powiedziałem, ja będę spał.
Ale rano się widziałam z nią, więc mi nic nie wspominała.
A na którą dzisiaj szło?
No normalnie. Normalnie szłam. I to za te wszystkie zakupy, właśnie za mięso, za koperek, pietruszkę, ogórki, paprykarz, tam jeszcze chrupki dobrałam i tam jeszcze takie, no takie różne rzeczy i wyszło mi 71 euro i 1 cent.
No ceny widzieliście, bo wam pokazywałem.
<laughs> Najważniejsze. No trochę jest, dlatego jak do ruskiego sklepu się jedzie, no to tak później trzeba liczyć właśnie, że
Tyle się wyda.
wyda. No, a rzadko tam ja jeżdżę.
To chodzę.
Ale najbardziej właśnie mi zależało na mięsie na bigosie, bo tam mamy te mięso rozmaicone.
Ale tam w sumie też jest sprawdzone.
Tak, bo co roku kupuję stamtąd i w sumie nie zdarzyło mi się, żeby jakieś zepsute, czy jakieś tam niedobre. I zawsze, zawsze na święta na bigos kupuję. Lepszy jest taki niż w tych Kauflandach, w tych pudełkach. I to non stop dokładają. I tutaj wzięłam rozmaicone, bo i taki boczuś wzięłam i taką, nie wiem, czy to była karkówka i taki jeszcze, nie wiem, jak to co to jest, takie długie, nie wiem, co to jest. Co to za mięso jest, ale wiem, że to co roku biorę i on, ta babeczka mówiła właśnie, że do bigosu jak najbardziej się dodaje. <clears throat> <laughs> Mamka się mnie pyta, jejko, to pani tyle bigosu będzie robiła?
Ale nie oszukujmy się, mięso się skurczy.
A ja mówię, no tak, no bo ja dla siebie robię, dla trochę Nikola sobie tam weźmie, no ale później Sylwester jest, to też by się chciał bigosiku trochę zjeść, a jak coś, to zawsze mogę,
Na śniadanie bigosik, obiad bigosik, na kolację bigosiki.
później mogę sobie jakoś zamrozić, ale jak ja bigos jest, ja kocham, po prostu kocham święta, bigos, ja mogę, dla mnie może nic nie istnieć w lodówce, Nic kompletnie, żadne szynki, wędliny, ale bigos.
Ale są takie potrawy, jak powiesz bigos, od razu ci się święta przypominają.
Tak.
Jak jajka faszerowane, Sylwester.
No.
Nie wiem, czy przynajmniej u nas tak, no nie? Jak jajecznica, to niedziela.
Dokładnie.
<laughs> Są takie, jakieś takie dania, że
I dlatego ja w święta to tylko mówię, mogę mieć tylko bigos.
obiad z piersi kurczaka, weekend.
No, no bo ty uwielbiasz, Nikola tak samo. Ja no też lubię, też no, pierś kurczaka takie najlepsze schabowe.
A ty nie.
Kiedyś robiłam schabowe, ale później raz zrobiłam, czy dwa razy i podlatywało mi taką świnią.
U. Świnie.
<laughs> I przestałam kupować świńskie ten, albo nie wiem, albo może źle trafiłam na mięso, gdzie taki zapach był, a czy nie było śmierdzące, dobre było, tylko jak zrobiłam, to podlatywało mi i po prostu ja już później mi się nie chciało iść, dlatego ja zrezygnowałam, dlatego wolę pierś z kurczaka.
No możliwe, może złe mięso. No. Albo.
Albo roladę zrobię, Nikola roladę lubi, tylko że lubi z indyka z kolei, albo ze sznycla. Wołowe z chęcią bym zrobiła, bo przecież też dobre jest, ale Adam nie chce, dzieciaki nie chce, no i mogę se robić. I mogę se robić. Jedynie mięso mielone z wołowe jecie.
Ja jestem mało wymagający.
No, ciężko jest z nimi.
Jestem tani w utrzymaniu. Jestem tani w utrzymaniu, Gabi.
<laughs> No, to tak. Kurczaki to pod każdą postacią, bo i takie, i pałeczki.
Nie, jajecznicę, kluski z jajkiem, o przecież makaron.
No. No, on uwielbia Adaś, no, makaron, tylko jajeczko Adaś uwielbia.
Wow.
Ma swoje takie ulubione i... A to tak chyba każdy w domu ma swoje ulubione i tak każdy w domu robi pod siebie, to co się lubi.
Wiesz, ja pod siebie to robię, no nie prawie.
O, jeszcze mogliśmy te śledzi dwa opakowania kupić dla Waneski.
<laughs>
Ona tak bardzo śledzie lubi. Takie w oleju. Widzisz, zapomniałam. To tak jest.
A szprotek taki nie lubi.
Nie, szprotek nie.
A nie wiem, a takie dobre.
Byś musiał jedynie tu do pszczółki podjechać. Zapomniałam, to się wzięłam za mięso, za to inne, jeszcze tam szukałam innych rzeczy. A tu tak porozrzucane jest, bo jak do pszczółki pójdę, jak na święta jeździmy, to ja lubię do pszczółki, bo tam właśnie jakieś czy cukierki, czy jakieś śledzie, to wszystko mam tak na oku, a tam wszystko takie, nie?
No i takie tłumy, że...
Uuu, dlatego ja już tam nie jadę do świąt. Wszystko już sobie tam kupiłam, tylko później tylko podjadę sobie do pszczółki i tam zakupię jakieś takie...
I Gabi będzie bzykać.
<laughs> Oj, no wiesz co? <laughs>
No bzykać, bzzz. A ty o czym myślisz?
O czym myślisz?
Gdzie?
<laughs>
Ja coś powiem, jakieś hasło, a Gabi już by se bzykała.
O Jezu. O Jezu. <laughs> Nie mogę.
Ty byś se bzykała, co?
Idę, nie mogę, idę. Kończę na tym i żegnam się.
Idziesz bzykać.
Halo.
Halo.
<laughs> Bardzo sobie myśli. Wariaci w samochodzie siedzą i się śmieją.
Bo się bzykamy.
<laughs> Ostatnio siedzieliśmy. Adam tutaj, co ty włączyłeś, to oglądaliśmy.
Coś to oglądaliśmy w telefonie.
Jakiś film?
Czy kanał do końca? Właśnie nie wiem, coś oglądaliśmy. Czy film, czy kanał. Nie, nieważne, ważne, że siedzieliśmy, coś oglądaliśmy. I chcieliśmy to dokończyć, bo wiedzieliśmy, że jak do domu przyjdziemy, to nie dokończymy, bo nie <laughs> będzie czasu, dzieci nie dadzą.
To już nie dokończymy. I coś śmiesznego było, bo siedzieliśmy, się śmialiśmy.
I się śmieliśmy, no a tutaj akurat przyjeżdżali i z przedszkola dzieci zabierali. I każdy co przychodzi, a my siedzimy jak wariaci tu i się śmiejemy. <laughs>
Takie tak zwane kino samochodowe.
Jejku, czasami tak właśnie śmiesznie wygląda, nie?
No tak samo jak gościu idzie, jak na początku, Gabi, jak zaczęły być te słuchawki bezprzewodowe i se koleś idzie i gada se, kurczę, do siebie.
<laughs> Bo jakby nie mieli rodzice gdzie co robić. A, tak.
No to też tak, o co chodzi?
No to na początku też tak patrzyłam, mówię, kurczę, jakiś taki sam do siebie gada.
Nowość, nowość.
<laughs> A teraz już takie już jest normalne, już każdy wie, że jak ktoś idzie ze sobą rozmawia, to że coś ma w uchu, nie?
No.
Dobrze, że gdzie nie indziej. <laughs> Ja teraz wrażę.
Jeźdź, bzykaj się, bzykaj się dalej.
Oj, nie mogę.
Pobzykaj sobie.
<laughs> Weź, przestań, Adaś.
Nie, nie, nie chcesz bzykać? Bzz.
O, jest rakietki.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.